Siemaneczko ludzie, tutaj wasz Kichalik1, a to Battlefield 4, słuchajcie. Battlefield 4, zapytacie, what the hell, skąd ja to mam i w ogóle? Otóż dla waszej informacji, skąd ja to mam, stąd mam, ała, strzelają do mnie z góry. Dzięki życzliwości Ziutki, po prostu gram na jej koncie. O Boże, nie, niech oni nie ustawiają takich tagów, proszę. I na jej koncie sobie pykam w BFA 4, bo bardzo ciekaw byłem, gram na hardkorze. O, śmigam, powiem wam szczerze, że działa pięknie. Gram już na nowym sprzęcie, nagrywam dla was w tej chwili. Jestem bardzo happy, płynnie chodzi. Ja gram na ustawieniach wysokich. O ty kurde, jak się to... Zaraz wam pokażę. Czy na średnich? Na średnich gram. Mogę grać na ultra, ale różnicy zbytniej... No dobra, jest trochę różnicy, ale mnie to tam... Ja na to nie patrzę, szczerze mówiąc. Czy jest duża różnica, ja nie patrzę na to, że... Menu zespołu, że mam na przykład tam... Takie czy inne ustawienia. Ja patrzę na grywalność, na ogólnie grę i w ogóle na fan z gry. I zobaczymy. To jest pierwszy odcinek z multiplayera na Battlefieldzie 4. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Ja będę z tego nagrywał dużo, bardzo dużo. Myślę, że jeżeli Ziutka ogarnie też swojego, znaczy konto na... On konto w ogóle też ogólnie ogarnie, to będziemy oboje nagrywać. I myślę tyle w tej kwestii. Dobra, zabiłem typa. Tylko ja gram technikiem, kurde, i by mi się apteczka przydała, to ja nie mam apteczki. Dobra. O, potrzebny medyk. No właśnie. No i dobra, jak widzicie, gram sobie spokojnie. Od dzisiaj gram, bo wczoraj pobierałem. Trochę mi się zeszło, zanim to ogarnąłem z pobraniem. No bo 24 giga, wiecie, trochę pobiera przy 10 mega necie. Ale pobrałem, jestem happy. Klatek mam ponad 100, jak gram, więc jest dobrze. Jest nawet bardzo dobrze.
Nie mam ścin, nie ma nic, kompletnie chodzi płynnie. BF3 mi chodzi na 140 klatkach. Oczywiście mówię bez nagrywania, bo teraz będę wredny i go trochę popieszczę tutaj tym. Mówię bez nagrywania, bo z nagrywaniem oczywiście ja mam limit klatek do 30 ustawiony. Natomiast nie wiem w sumie, co miałem powiedzieć. Tak mi się fajnie pyka. Gierka jest fajna, natomiast wciąga, bardzo wciąga. Niektórzy tam mówili, co mi się podoba na przykład w tej grze. Tutaj mi się na przykład bardzo podoba ten motyw wychylania się zza ściany. Zaraz wam to pokażę. Gram ogólnie na... Czekajcie, zaraz aż zobaczę. 1920 na 1080, czyli Full HD na średnich. Tylko z jedną różnicą, nagrywam w okienku. Po prostu jest mi wygodniej, jak gram na przykład z kimś, tak jak z Ziutką czy Rikowym, którego też pozdrawiam. Jest mi po prostu lepiej patrzeć na TS-a, ła, ła, ła. Na TS-a. Teraz gram technikiem, ale przerzucę się zaraz na szturmowca. Pokażę wam trochę, jak wygląda szturm, czy szturmowiec. No jak widzicie, tak wygląda z tym upgrade. Tu jeszcze nie podblokowywałem na razie. Tu co było, to jest. Tu latarkę mogę mu dać. Kolimator mu dam ten. Odrodzenie. Na D. Bo nam D przejmują tutaj. Okej, fajnie wygląda. Całkiem, całkiem koksiarski taki. Teraz patrzcie. Widzicie to? Mogę się wychylać. Ała, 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 ała. Nawet nie wiem, skąd mnie zabił. Widzicie to? Mogę się wychylać. I to jest dobre, bo za zasłony mogę, kurczę, nawalać ile chcę. Porzucę sobie pakiet po prostu amunicji na przykład, tak jak jest to przy... No, już straciliśmy punkt, no nie. No i na C się muszę zrespić, dobra. To się na C zrespię. Na hardkorze nie ma mapki, więc jest jak jest. Ziutka mało co grała, więc też jest... Więc jest jak jest. Ona ma tu raptem 7. level, który jej nabiłem dzisiaj.
O nie, typie, ty tu nie nawalaj z granatnika, ja tam się stąd zawijam, bo za chwilę się tam zrobi niebezpiecznie. Wolę sobie przejść tędy. C jest czyste. Tutaj naszego typa musimy podnieść. Ale ja się tam nie dostanę, ginę. Kurde. 3-6, ale kończyłem wcześniejszą grę z statami chyba 8-6 czy 8-7 jakoś. Jak coś koło tego. Ale całkiem przyjemnie się teraz pyka. Bez żadnych dropów klatek, bez żadnych problemów. Tym bardziej, że to BF4, a nie... Patrzcie to. O, i się wychyliłem ładnie. Dobra, tutaj jakiś typ się chowa. Aleś typie rzucił granat. Idź w cholerę. Co za koleś. Za koleś, co za typ. Dobra. Okej. Spokój, spokój, easy, easy.
Pierwsza pomoc.
Medyk. Dobra, delta to delta, my im tu E przejmiemy. Skąd tu nawalali? Ła, skąd?
Masz, pierwsza pomoc.
Dobra, zabiłem typa. Okej. Tutaj będzie szedł jeden. Bo i więcej. Wstawaj, wstawaj, wstawaj. Ja nie zdążę już go podnieść, kurde. Dobra, zdech kolejny. Dobra, nie ma, czysto. A, dobra. Zginął. Apteczka.
Dam ci apteczkę, no bierz!
Znaczy tą małą paczuszkę jak na razie, bo jeszcze nie mam tej dużej paki. Kurde, nam przejmują. Ach, kurczę, od tyłu. Nieźle, nieźle. Nawet nie wiem, ile tu jest ticketów ustawionych. Aha, zostało 300. Przegrywamy to. Może się uda wygrać jeszcze. Przy nowym kompie mogę nagrywać długie materiały. Nawet bardzo... A, zapomniałem, że pod czwórką mam... Kurde. Z przyzwyczajenia, że pod czwórką mam paczkę. Dobra, czekajcie, zrobimy to inaczej. Przełączymy się po prostu tutaj.
Zróbmy to tak. Tu. Tu ustawmy defibrylator, a tu ustawmy apteczkę. Ok, odrodzenie na D. Dobra, i teraz mam pod czwórką defibrylator, a pod trójką mam paczkę. Tak jak to miałem pod... Ok, zabicie wroga. Tu macie granat. Ła. Jeszcze typowi na plecy wyszedłem. Dobra, i skara mamy odblokowanego. UPKA. Motherfuckers. UPKA, giń. Dobra. Asysta. Dobra, nie ma nikogo. Chodź tu, chodź tu, typie, chodź tu, masz apteczkę. Masz aptekę. Przejmujemy. Ja mam przy okazji jeszcze zaleczenie. Punkciki. Punkciaki. Tu się skitramy. Laser wyłączę w sumie, bo tutaj laser to jest najmniej. Pięknie! Dodatkowy celownik mechaniczny. Bardzo dobrze. Muszę to kurde wziąć i zamontować, bo to się tak, słuchajcie, przydaje. Ten dodatkowy właśnie celownik to jest tak przydatne, to jest tak wygodne w ogóle. Wow, wow, wow. Troszeczkę się zagalopowałem, że to tak ujmę. No i po prostu na respa chciałem wyjść. Przez przypadek. W ogóle gram też na nowej myszce, którą tam wam pokażę w którymś materiale. Jak już będę miał w środę kamerkę HD. Pokażę wam myszkę też. Ogólnie też nagram mój w tej chwili moje miejsce, w którym nagrywam, w sensie moje stanowisko. Także będziecie mogli też zobaczyć, jak wygląda moje stanowisko do nagrywania. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Jezu, co się tu dzieje? Wstawaj, typie. Nie wiem, gdzie są, czy to są moi, czy nie moi. Kurde. Tutaj się boję też używać granatów, bo jest hardcore. Taktyczny kibel odpada. Tu jest pusto. Tu jest typ. Dobra, zabity. Apteczka. Au. Co to było? Ajajaj. Miałem nagrywać z trójki, ale pomyślałem, kurde, mam czwórkę. To nagram z czwórki. A nam przejmują, no panowie.
Jeszcze gdzieś jest jakiś koleś. Jeszcze gdzieś jest jakiś typ, który nam tu przejmuje. Bo nie mogę tego przejąć. Właśnie tu. Koleś. A tu jest drugi, który też padł. Gdzieś jest kolejny. Oni gdzieś mają znacznik, właśnie. Aj! Kurde, zabiłbym go. To jest właśnie BF4. Tutaj rozgrywki są też w miarę szybkie. A, przegrywamy, przegrywamy. Ja trochę źle się zrespiłem. Powinienem był się na... Kurde, w plecy dostałem. Powinienem był się, kurczę, odrodzić na A. Nie rozumiem niektórych typów, słuchajcie, bo oni mówią I'm, I'm i w ogóle, a tu chodzi o to, że jeżeli ktoś jest weteranem, który gra już od pierwszej części na przykład Battlefielda, no to jest już wyuczony tych manewrów i w ogóle. Więc dla mnie jest kolejną rzeczą, taką dziwną rzeczą na przykład nazywanie też kogoś noobem, jeżeli komuś powiedzmy nie idzie, no ktoś może mieć po prostu gorszy dzień, danej osobie nie będzie szło, no a ktoś zacznie od noobów wyzywać, bo tak mu się podoba. Co w tym, że tak powiem, gdzie tu logika, gdzie ten... No nie ma, no dla mnie to jest po prostu dziwne. Dobra, zobaczmy sobie tego Skara tutaj. Skar, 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 dobra, dajcie mi do tego Skara. O, nie mam żadnych celowników, tak. Kolimator mogę mu wpakować, tu nie mam nic, tu nie mam nic. O, dobra. Dobra, zobaczymy tego Skara, bo Skarem jeszcze nie strzelałem. Oj, oj. Ale ich nam tu wykosili. O lol, co? Co to było? Jebudu. Tak, rzucajcie idioci w ten sposób, jasne. No mądre, mądre, bardzo mądre. Macie apteczkę, kurde.
Ła, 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 boli, boli, boli. Granaty mnie bolą. Ała! To już zabolało. 4, 3, 2, 1 i koniec. Woo! Przegraliśmy. Ale rozgrywka całkiem fajna. Słuchajcie, jeżeli wam się odcinek podobał, będę z tego nagrywał więcej. Jeżeli wam się odcinek podobał, to oceniajcie. Trzymajcie się i na razie. Cześć.